W dzisiejszym odcinku będę rywalizować z Szymonem o to, kto kupi lepszy prezent na Mikołajki. Ale są utrudnienia, bo można wydać maksymalnie 10 zł i trzeba to zrobić w 20 minut. 3, 2, 1, 0. Lecimy, lecimy! Nie wiem kompletnie gdzie, a tu jest masa ludzi, nie? I ja kompletnie nie wiem, co tu jest w tej Avenidzie. Wiem tylko, że jest całkiem spora. Wróć, szukam Szymona, bo ja mu dychy na prezent nie dałem. Gdzie on jest?
Dobra, trochę odbiegłem, bo Hubert zapomniał dać mi 10 zł. <laughs> No, tak się składa. I musimy jakiś sklep z jakimiś, nie wiem, z prezentami, ale jeszcze nie wiem, co to będzie. Pójdę jakiegoś ze spożywczy czy coś.
Szukamy sklepów. To lecimy, widzowie, na najwyższe piętro, bo tam są te wszystkie Actiony, Pepka i tak dalej. I myślę, że tam coś znajdę.
Odbiegłem trochę i idę do Half Price.
W ogóle pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, bo filmy są co 2 dni świąteczne. Dobra, wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy. Chyba wszystko jest po tej stronie, z tego co się orientuję. Tam widzę sklep Lecha, więc może coś tam znajdę. Sklep Lecha. Yo, Lech ma swoje klocki normalnie. Dobra, mega, ale tu raczej nic za dychę nie znajdziemy. Pamiętajcie, że mam tylko dychę do wydania.
Idę zobaczyć, coś jest w Sinsay. Dobra, jestem i nie wiem, przy jakieś domki pójdę. Ale to drogie trochę.
Poszukajmy czegoś w Kiku. Taki samochodzik, widzowie, za 7 zł. Plus do tego coś. Ej, to by było nawet spoko.
Nie wiem. Drogie, pójdę dalej.
Chciałbym mu jakąś ozdobę świąteczną kupić. I zasada też jest chyba taka, że nie kupujemy słodyczy. Tu coś jest, tu za 7 zł. Typie.
Na razie taką figurkę za 6 zł znalazłem.
Dobra, wiecie co? Ten samochodzik to jest dobry pomysł, ale jeszcze coś za 3 zł by trzeba było znaleźć. A kompletnie nie wiem, co jako nie słodycze by tutaj kupić. Problem w tej galerii jest taki, że ona jest olbrzymia i jestem tu w dodatku pierwszy raz, więc kompletnie o tym nie wiedziałam. Znaczy nie pierwszy, kilka razy już tu byłem, ale kompletnie nie wiedziałam, że ona jest tam duża, tak duża. Kierujemy się do Dealza.
Chyba kupię tą figurkę. Jeszcze taką siateczkę i
Jesteśmy przy Dealzie. Dobra, tam są dosłownie same słodycze, więc tam nic nie znajdę. Może coś lepszego będzie w Pepco.
Dobra, wybrałem już prezent i idę szukać kasy.
Ej, taka choineczka za 6 zł wygląda dobrze. Zarówno dychę są takie małe zestawy blocków, ale nie wiem, czy Szymon byłby z tego zadowolony.
Dobry. Ja bym chciał to kupić.
Widzowie, mini zmiana planów. Kupimy sobie to, much i wtedy tego Hot Wheelsa. To chyba wyjdzie w miarę idealnie. Zmiana planów, kupujemy tutaj halloweenowego Hot Wheelsa, bo możemy nie zdążyć bez kolejka do kasy.
Dobra, prezent kupiony, już 3 minuty, więc zmierzam do punktu startu.
Dzień dobry.
Dzień dobry. 10 zł.
Proszę.
Paragon. Dziękuję.
Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia. Widzowie, udało się, mam dokładnie za 10 zł to może słyszeliście na nagraniu z kasy. Mam też paragon, żeby nie było. Potem wam pokażę, jak już przyjdę na miejsce docelowe. No bo tak bym do... O kurczę, Action też... Nie, ja gdzie to chciałem kupić? Mniejsza, ale bym nie zdążył, bo 3 minuty mi zostały, widzowie, niecałe już. Więc ja teraz na speedzie lecę na dół, zapakowałam mu też taką torbę. Hot Wheels kosztował 8 zł plus torba 2 zł. Wyszło 10 zł. Idealnie po prostu. Na szczęście się udało. Już tak to zrobiłem. Lecę teraz szybko na dół, bo jestem na najwyższym piętrze. Zobaczmy, czy Szymon już skończył. Ej, nie no, szczerze, jak za 10 zł, myślę, że prezent kozacki. Widzowie, bo mi właśnie czas minął, a mi jeszcze jedne schody zostały, więc szybko to zrobię i jak dosłownie pokonam te schody, to będę na miejscu docelowym, koło restauracji Żabki, bo tam mieliśmy się spotkać.
Widzę, ja dostałem autko Hot Wheels.
Widzowie, dostałem jakąś świąteczną ozdóbkę, potem zrobię unboxing.
Cieszę się. No i to tyle, siema.
A teraz co? To tyle na dzisiaj. Piszcie, kto wygrał waszym zdaniem. Nara.